Kolejna część z Różalandu. Dzisiaj w miarę pogoda i nasze dzikie stado Mustangów jest na padoku. Katiuszka, podejdziesz? Chyba nie w tą stronę idziesz, wiesz? Tu jest kamera, ziomek. Nie, ziomulka. O, Katiuszka, to jest konik też wykupiony z targu. Jak już teraz wspominałem. Czyli kabanosik. Jakaś kurwa ją chciała sprzedać na mięso. No ja rozumiem wszystko, ale trzeba być kurwa totalnym idiotą i kondonem, żeby takie piękne zwierzęta wpierdalać. I wpierdalają swoje dzieci, kurwa. Idziemy dalej. O! Przedstawimy resztę. Reszta jest tak. Baśka, koza, która myśli, że jest koniem, bo jest <laughs> z sułtanem zawsze w boksie. No to i sobie wychodzi na padok. No i myśli, że jest koniem. Kucem. Zosia, nasza kulawa. Teklunia, którą kupiliśmy w zeszłym roku z Skarszewa. Też miała znaki rzeźne. Też hamido ją kurwa utuczyło. A teraz proszę, prawdziwa wyścigówka. Michał Szpak, Wel Sultan, nasz faworyt. Tu się skrada pa. Katiusz. No. Przyszły apsik, śmietana i maślana. To jest akurat moje imię, ja je tak nazwałem, ale normalnie <coughs> mają inaczej. Powiedz coś, przestaw się. Nie chcesz, no to nie. Daj, muszę do Zośki dojść. Zosia, cześć. To jest Zosia. Najspokojniejszy konik. Jak był Sylwester, strzelali, hukali, a Zosia miała to wszystko w dupie. Proszę, jakie piękne kopytka dzięki naszemu kowalowi, oczywiście dzięki Marcie, która dba o Zosię. Zosia. Zosia jest taka Katiusza, zimnokrwistym konikiem, z której też robią kiełbasy i kabanosy. Cham nigdy nie miał jej. U kowala siekierą ciosał, kurwa, kopyta. Hamidło. Tutaj dzięcioł gdzieś dziobie. I tak to jest. Ciepło się robi. Wiosna. To i to wszystko jakoś wygląda.
To jest nasze statko. Baśka, chodź na chwilkę. Pokaż się. Katiuszka, brudasie. Każdy jest brudny konik, bo się wytarzył. Nie, Katiusza. Basia. Baśka. Jak to? Nie wstydzisz się. To nie jest koń. To jest pies. <laughs> Katiuszka. Pokaż się jeszcze z profilu. I to wszystko w tej relacji. Dziękuję, pozdrawiam. A wszystkim, co stręczą zwierzęta, chuj w dupę. <laughs> Pozdrawiam.